A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, spełnimy tutaj mokry sen Donalda Trumpa. Oczywiście tutaj mamy na chwilę obecną na tronie Joe Bidena, ale tak jak wiadomo, już to się zmieniło. Na szczęście dla nas wszystkich. Dajmy sobie agresywność, moi drodzy, na pięćset. Niech będzie dużo, ponieważ będziemy grali no krajem, który jest dosyć potężny już na start. I dajmy sobie na bardzo trudny, moi drodzy. Czyli co dzisiaj zrobimy, moi drodzy? Wchodzimy na Stany Zjednoczone i robimy tak. Z Kanady robimy pięćdziesiąty pierwszy stan. Jeżeli chodzi o Grenlandię, też ją przejmujemy, bo taki Trump ma bajer tutaj. Właśnie kwestia jest taka, że jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Gdyby dać, dać im tak po sto tysięcy dolarów, to i zrobić referendum demokratyczne, to Grenlandia może być pięćdziesiątym drugim stanem, bo czemu nie? I jeszcze kwestia, moi drodzy, Panamy. No Trump chce tutaj, bo to jest jakiś przesmyk panamski, Amerykanie go wybudowali, później dali Panamczykom, a teraz mówią, że to wszystko jest dla e, Chiny z tego korzystają, więc, więc no kwestia jest taka, że no trzeba to odbić ku chwale Wielkiej Ameryki. A kto wie, może Meksyk zrobimy sobie tak, nie wiem, tak na pół, pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty, nie, to już byłoby pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąty czwarty, ale to już w dzisiejszym odcinku, a może jeszcze Kubę zajmiemy, zobaczymy, moi drodzy. Dzisiaj pobawimy się Stanami Zjednoczonymi Ameryki. Make America Great Again. Ludzie mówią, że Trump jest kontrowersyjny. Mhm, to wy kontrowersyjnych tematów chyba nie słyszeliście nigdy, pozdro. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki Sage'a wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie też na drugi kanał, gdzie są inne gierki i streamuję, link w opisie. Dobra, mamy hajs na start. Zobaczmy, jak tam kwestia naszej armii na start. Co my tu mamy? trzydzieści pięć koła, no to to nie jest dużo. Co by tu pierwsze pobudować? No mamy dużo prowincji na start, więc całkiem nieźle. Właśnie muszę zrobić taki odcinek, co bym jeszcze wprowadził do Age of History. Takie, takie, takie rzeczy. Dobra, zrobimy sobie huty, to się wydaje, że będzie dawało dużo pieniędzy. Możemy dać sobie tutaj, o, kopalnię, to jest dwadzieścia dziewięć kopalni, strasznie dużo, ale dobra. Zacznijmy na razie budowę, moi drodzy. Zaczynamy budowę, to jest istotne, żeby tutaj ekonomię rozruszać amerykańską. Musimy gonić Chiny i te klimaty. Punkty przewagi, to dawaj tutaj sobie pójdziemy szybko koszt budowy na maksa od razu. No możemy cuda zrobić, co my tu mamy? Dyscyplinka plus dziesięć, dawaj. Co my jeszcze tutaj mamy w tych cudach? Biały dom, atak jednostek, dawaj. Góra, dziedzictwo. Dziedzictwo też będzie spoko. Rywale, niech będzie Kanada, Meksyk i Brazylia. Tutaj jeszcze sobie damy koszt budowy, czas budowy zmniejszymy jeszcze bardziej. I jeszcze bardziej zwiększamy, jak kolejne punkty wpadają. No, Grenlandia nawet tam wysyła pieniądze, to znaczy, że chce tutaj się do nas dołączyć. My właśnie sobie teraz zwiększymy, moi drodzy, naszą armię amerykańską. Hyc, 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 tutaj, dobra, czołg, myśliwce, te klimaty. A, pieniędzy brak. Weźmiemy sobie tu jakiegoś generała, jak najbardziej. No i co, moi drodzy, trzeba tą Grenlandię przejąć. Na start to będzie najłatwiejszy temat. Znaczy i tak mamy sto koła armii, więc to i tak nie powinno być mega trudne. Jeszcze zaczniemy tutaj sobie już iść dyscyplinkę, żeby nasza armia faktycznie była przepotężna. Oni nie mają żadnego sojusznika i bardzo dobrze. Wysyłamy zniewagi, let's go, moi drodzy. Lecimy z tą Grenlandią. Ile oni mają tu wojska w ogóle? trzy tysiące, no dobra. Mogliśmy to o wiele wcześniej zająć, no ale na szczęście tutaj, że tak powiem, Ameryka dała radę. No kto by się spodziewał. Mamy, moi drodzy, nasz kolejny tan. Wszystko? Wszystko. I właśnie, ze Stanów Zjednoczonych w ogóle coś możemy zrobić? My kiedyś graliśmy Stanami, chyba robiliśmy ten taki odcinek, gdzie zajmowaliśmy wszystkie możliwe <laughs> Prowincję z ropą. Mamy coś takiego. Ło, to całkiem spore. Tutaj w ogóle to wszystko trzeba przejąć. Tutaj trochę Kanady i Meksyku. To raczej pójdziemy w tą drugą opcję. W tą pierwszą, znaczy. No tak. Od razu wiadomo, to jest bardzo trudny poziom trudności, więc od razu lecimy tutaj w takie rzeczy jak właśnie akademię, sądy, te klimaty, żeby armia też była dobra jakościowo. Jakbyśmy chcieli się bić z taką Kanadą, no to mo no mogą mieć trochę armii. Tu to samo. Może drugą armię jakbyśmy zrobili, taką stutysięczną, wtedy byłoby spoko. Trzeba na nich uważać, bo oni też mogą wcale tacy słabi nie być. Bo to wysoki poziom trudności, bardzo wysoki. Więc w razie czego już mamy tutaj drugą armię. Dwie armie po sto koła mogą zrobić tutaj robotę i moglibyśmy właśnie zająć Kanadę. Zająć Kanadę, Meksyk z sprzymierzeńcem. No i tutaj już się zaczynają robić schody. Bo nie wiem, czy to dobry moment ich atakować. Możemy sobie jeszcze dyscyplinkę podkręcić. Spadły nam bardzo ten, że tak powiem, przychody. Zobaczmy, do kiedy oni mają ten sojusz. siedemdziesiąty siódmy rok, to mega długo. Hmm, jest niedobrze. Czy my damy radę? Nic tam nie zostaje, moi drodzy, jak zaryzykować po prostu. Co prawda Meksyk tam gdzieś nam wbije, ale też tutaj będziemy bardzo blisko. I ja też będę robić coś takiego, że sam będę sterował tą armią, a nie oddam dowodzenia tutaj botom. Od razu tutaj na Otawę. Dobra, dochodzi do bitwy. Nice, nice, tutaj jakaś druga armia. Oni w ogóle biegają bez tych, bez generałów, ale tutaj no, takie nawet straty gdzieś poniosłem. Dawaj tutaj za nim, za nim, za nim, za nim, żeby zniszczyć armię do końca. Rewelacja, dobra, ty możesz iść tutaj gdzieś dalej. Mm, w sumie jak zniszczyliśmy armię kanadyjską, to włączmy tego bota, niech tutaj zaczyna z-, przejmować. Tutaj widzę, że coś się dzieje na południu pewnie, co nie? Czy nie bardzo? Nie. Myślałem, że tutaj może wchodzi... A jest Meksyk, jest Meksyk, ale oni mają sześćdziesiąt koła. Gdzie on leci? Na Londyn? O, dobra, jest złapany. No dobra, generała mamy lepszego, ilość mamy większą. Dobrze, pokonani. Druga armia tutaj sobie normalnie działa z Kanadą. Ciekawe, ile tej Kanady będziemy mogli zjeść w sumie. No tutaj są jakieś takie pojedyncze armie Meksyku, ale je raczej zjemy sobie na luzie. O, właśnie. No ale jak przyjdą, to dostają po głowie szybko. Chociaż tego manpowera trochę tracę. Ale to dobra, wygraliśmy z Kanadą. Teraz przydałoby się trochę ogarnąć tę kwestię ekonomii. No, Stanom najbardziej zależy zawsze tutaj, na tym połączeniu do Alaski. I w sumie to też są fajne tutaj tereny pod względem ilości prowincji. Ej, zjemy całą Kanadę? sześćdziesiąt dwa. Dobra, nie zjemy całej, bo nam ten wywali agresywna ekspansja, ale całkiem sporo możemy zabrać. Dobra, coś takiego zostanie z Kanady. No bardzo ładnie, moi drodzy. dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem, jeżeli chodzi o agresywną ekspansję, więc tak akurat na styk, ale musimy teraz właśnie zacząć nieco właśnie ogarniać kwestię wojskową, yy, kwestię gospodarczą. O, typa, wodospad daje nam dochód. I dziedzictwo plus jeden po prostu, to jest mega mocne. Ło, pięć tysięcy na asymilację, no to teraz może trochę zaboleć. Będziemy musieli dużo tutaj budżetu przerzucić. Damy też trochę botom się tutaj rozwinąć. Zobaczmy w ogóle, co się dzieje na świecie. No tutaj w Ameryce no to tam nie za dużo. Indonezja znowu szaleje. Polska zjadła tutaj Słowację i coś dziwnie idzie na południe. Niemcy zjadły Czechy i Danię. Francja Szwajcarię. Wielka Brytania ma Irlandię na wasala. Rosja tutaj się wbija jak zwykle w kraje bałtyckie. Jeszcze tutaj chyba coś się wbili. Iran tutaj mega urósł, no. Pakistan, Afganistan wasalem Indii.
Tutaj kolejne kopalnie popostawiam. O, w ogóle diamenty my zaczynamy mieć. Spoko, spoko. Jeszcze kwestia właśnie tutaj platform wiertniczy, wiertniczych. Trzeba eksploatować złoża naturalne. Jak on to powiedział, Trump? Wierć mała wierć, coś takiego? Czy zaczynamy wiercić? No w końcu zabawa w ekologię się skończy, widzowie. Już nawet politycy europejscy mówią, no, no, coś tam będzie zmieniane. No, no, tylko byle się utrzymać stołka. Nie wiem, tu mamy mega dużo terenów. Ameryka to naprawdę może się stać tak chora, jeżeli chodzi o kwestię przychodów tutaj w tej grze. No już zarabiamy dwieście sześćdziesiąt cztery, jak sobie tutaj wszystkie te prowincje ogarniemy. E, możemy chyba zjeść sobie do końca Meksyk. Bo jaki Meksyk? Kanadę, to mi się te państwa tak mylą. No to akurat to będzie szybki temat, bo Kanada tutaj jest praktycznie już, który, która jest na świecie? pięćdziesiąta pierwsza. To nie ma z nami szans. Wchłaniamy Kanadę. Mamy, moi drodzy, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty pierwszy stan. Proszę bardzo, Stany Zjednoczone. Piękne, miłe i sympatyczne. Już zarabiam. Mamy dwadzieścia koła na koncie. Trzeba to szybko jakoś wykorzystać. A, sześćdziesiąt nowych prowincji do rozwoju ekonomicznego. Dziękuję bardzo. Granie takim państwem jak Stany to jest mega easy. Jak ktoś nie potrafi grać w Age of History trzy, niech sobie gra Stanami Zjednoczonymi. Chociaż nie wiem, jak można nie umieć grać w tą grę. Ona jest tak mega prosta, ale też przyjemna z jednej strony. Możemy nawet mieć jeszcze jedną armię. A, w ogóle generałów nie mam. czternaście, dwanaście, siedemnaście. A w ogóle ten, zobaczmy, czternaście, osiem. No to też mają nieźle rozwinięte tutaj stolice. Czemu szesnaste miejsce mam Meksyk? On nie powinien być nieco wyżej. Ty, Polska! Polska, moi drodzy, zjadła tutaj. Wyślemy ich pieniądze. Polska, ile chcesz pieniędzy? Ja ci dam. Już będzie antypolaka w komentarzach. Czemu nie mogę więcej? Co? Tylko trzysta siedemdziesiąt pięć golda? No dobra. Ty, jaka giga Polska. Powiedz, że macie tutaj sojusz z Francją. Tak, mają sojusz z Francją, to dlatego. Francja druga. A Francja się nieźle wbija. Tu, tu, tu. Nieźle, nieźle. Potężna Francja. O, Chiny! Chiny, Chiny, Indonezja, okej. Jutro będą Chiny, widzowie, bo jutro chiński Nowy Rok. Dobra, słuchaj. O, jeszcze ma jakichś tutaj sojuszników. Zobaczymy ten Meksyk, czy tam radę. Tutaj mając tylko dwieście tysięcy armii. Zobaczmy. O, mogę jeszcze ten ulepszyć? Jeszcze mogę. Pyk i pyk. Siema Meksyk. A może Meksyk wcale nie będzie taki silny. Zaraz zobaczymy. Dobra, jest to pierwsze starcie. Zobaczmy. dziewięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć moje jednostki, oni dziewięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, czyli tyle to samo, yy, co ja, tylko że ja tutaj mam już, moi drodzy, oni mają ten współczesny myśliwce i czołg współczesny. Ja mam zwykły myśliwiec, ale mam większą przewagę liczebną. Yy, po ich stronie większe straty, mimo wszystko. No to jest jeszcze kwestia generałów. O właśnie, nie patrzyłem, jakie ma generała. Znaczy mam też duże zapasy manpowera. O, jednostki gdzieś płyną już. Tutaj ganiać za, za siedmioma tysiącami. No to nieźle, nieźle. Tutaj przejmujemy wszystko pomalutku. Ech, Meksyk zjadamy, Meksyk zjadamy, moi drodzy. A właśnie, czy my nie mamy tutaj... A, bo Panama została przejęta przez Kolumbię. Będziemy musieli tutaj pogadać. Słuchaj, Meksyk, no fajnie było. Nie, przesuwamy wielki mur. Po pierwsze, <laughs> dawaj to. No to mnie zawsze irytuje, że to jest po stronie Meksyku. O, jeszcze tu jakieś wysepki. Nie mogę tego? A, bo to jest taki ten, połączony z tym. Gdzie by ci to walnąć tą linijkę? Gdzieś tak? Ty, a w sumie? Damy, zjemy tu wszystko. sto dwa. Agresywna ekspansja. Salwador nawet weźmiemy. Honduras. W ogóle wszystkie kraje tutaj weźmiemy, bo czemu nie? Make America Great Again, czy coś. E, aha, nie możemy jeszcze tutaj z tego stworzyć. A, jeszcze tutaj Kubę. A, w sumie muszę podbić te państwo tutaj. Zobaczyć, czy będzie koalicja, moi drodzy. Czy koalicja mi tu wystrzeli, czy nie bardzo. No chyba jest spokój. Tak, już nawet spadło do siedemdziesięciu pięciu.
Jest lightowo. Turcja też tutaj nieźle działa, zajmowała sobie tutaj klimaty, tematy. Nie, takimi Stanami to chyba, żeby było wyzwanie, to musicie grać na legendarnym jak coś. O właśnie, ty, punkty przewagi, ja tego w ogóle nie wykorzystuję. Daj, dyscyplinka. Właśnie, bo kwestia dyscypliny, ja mam sto piętnaście, oni na przykład mają siedemdziesiąt pięć. A jak tam właśnie kwestia produkcji? No, jesteśmy prawie we wszystkim pierwsi na świecie. No wiadomo, są pewne rzeczy, których tam nie mamy. No ale z drugiej strony możemy teraz się tym pobawić. To mnie akurat, to mnie fascynuje, że to jest takie przyjemne. Klikasz sobie po prostu e, to, tą, tą produkcję i to jest takie fajne. Masz jakąś satysfakcję dziwną z tego budowania. Co prawda to jest tylko kliknięcie prawej myszki, ale jakoś masz takie hehe, bo wybudowało się pięćdziesiąt na raz, co nie? I masz takie, o pieniądze, jeszcze więcej pieniędzy. Co prawda nie potrzebuję tych pieniędzy już, bo już niszczę wszystkich, ale pieniądze, więcej pieniędzy. Może mam jakiś mental takiego biznesmena, przedsiębiorcy i bardzo zadawala mnie, jakby to powiedzieć, jeszcze większe pieniądze. Daje mi to dziwną satysfakcję, że większe cyferki oznacza, że jest lepiej. Dobra, wybierzmy prowincję, stwórzmy sobie tutaj kolejną armię i jeszcze jedną armię, bo czemu nie? No i mamy czterysta tysięcy wojska w polu. Budżet nawet tego nie odczuł, nawet nie zauważył, że coś się stało. I teraz możemy się, moi drodzy, przejechać. Cyfrowa waluta, o to ciekawe. Cyfrowa edukacja, to byłoby spoko. Po co chodzić do szkoły, jak można siedzieć w domu? Honduras, let's go! Od razu z Kolumbią się pobijemy. Siema Kolumbia, dawaj Panamę. Czemu ty już jesteś pokonana? Aha, dobra, bo ja walczę z Hondurasem, ale ktoś tu jeszcze wjeżdża w Kolumbię. Okej. Kwestia jest taka, dawaj Panamę, mordo. No dawaj to. Nie wiem, po co biorę pieniądze. <laughs> Ale ja już tak mam. Ekwador, wielki Ekwador. I Kolumbia znowu będzie bita. No ale dobra. Ekwador też tutaj pojechany, moi drodzy. Rewelacją, rewelacją po francusku. Hyc, hyc, dawaj te wyspy. Będą portem. Znowu biorę prowincję, nie wiem po co. Będą portem dla wielkiej, wie, wielkiej Ameryki. A zobaczmy teraz produkcję. No, teraz już to lepiej wygląda. Więcej, więcej tych, więcej, więcej. Więcej. Nawet mógłby się jeszcze pobawić, ja nie wiem. O, kanał panamski, to jest to. I ekonomia, przychody, jak najbardziej. To jest amerykańskie. Nie miałoby bonusów do ekonomii, gdyby nie Ameryka. He, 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 he. Można dalej budować se. Kolejne budyneczki. Cyk, cmyk, pyk. Dawaj ekonomię jeszcze walniemy tutaj. Elektrownię. Ło, tych elektrowni dwa tysiące. No tak, bo w każdej prowincji <laughs> można postawić. Ja chcę, żeby tutaj wystrzeliło. Wystrzeliła produkcja, moi drodzy. W taki kosmos. W ogóle ktoś teraz ma szansę nas w ogóle pokonać? Nie wiem, zobaczmy może na ranking światowy. W ogóle punkty to sobie zacznijmy dodawać w jakiś tutaj... Yy, gdzie to jest? Maksymalna ilość złota, o. Jeżeli chodzi o ranking światowy, to trzecia jest, moi drodzy, Francja, która tutaj już... Ło! Chyba ktoś pokonał Polskę i uwolnił Niemcy. Francja tutaj ładnie zajmuje. Francja ma tutaj Niemcy, Hiszpanię, Wielką Brytanię, zaczyna się wbijać w Afrykę. Tutaj co mamy takiego wielkiego? Iran, Indie, całkiem, całkiem. Rosja wbija się w Skandynawię. Kurde, mamy prze-, punkty przewagi, których ciągle zapominam, ale zróbmy teraz tak. Jeszcze sobie damy tak, maksymalne morale. E, dajmy w ogóle sobie tutaj wydatki na wojsko na maksa, ja miałem na minimum. I jeszcze kwestia jest taka, że ta maksymalna ilość złota niech też podskoczy. Ciekawe, tak, jak mamy czterdzieści pięć tysięcy, ile elektrowni wybuduję za jednym razem? dwieście siedemnaście, okej. Ale jeszcze możemy czas budowy, koszt budowy zmniejszyć. A w ogóle jak ma nasze punkty ekonomiczne? dwanaście koła, no dobra. No to co, zjadamy tutaj resztę tych państw, żeby zrobić coś tam, jakąś taką unię amerykańską. Dziękuję, dobranoc. O, czekaj, ktoś mi wypowiedział wojnę, widzowie, nawet nie zauważyłem.
Brazylia! Brazil! Iiii. Co tu się stanęło? Ej, gdzie jest moja armia? Halo? Ty Rosja jeszcze! Nie no, czekajcie, musimy czytać grę, bo to kiedy to się w ogóle stało? Kiedy mi wypowiedzieli tą wojnę? Czekaj, tu już przegrywam, tu już mnie biją. Dobra, kurde, muszę aż o dziesięć lat wstecz polecieć. A, dobra, jesteśmy w tym miejscu, gdzie mam już Kubę, więc trzeba się przygotować. No tutaj naszych kolegów. Ciekawe, czy będą teraz skłonni w ogóle zaatakować. Właśnie to mnie boli, że nie ma takiej jakiejś krótkiej pauzy przy wypowiedzeniu wojny. To byłoby super opcja. Lecimy z Akademią już na maksa, tutaj też trochę dziedzictwa sobie tam wpakowaliśmy. Właśnie, możemy sobie jeszcze pójść w budynki, pójść sobie w amfiteatry, zacząć robić sobie po sto pięćdziesiąt, po dwieście punktów. Oho, Brazylia widziałem, że wysłała zniewagę. Sobie jeszcze tworzymy armię. Wybiorę sobie teraz generałów, poulepszam sobie doradców. No i co, nie atakują? To ja cię Brazylia zaatakuje, co? Jak ty nie chcesz, to ja cię zaatakuję. Żeby tutaj mieć pewność, że Brazylia zostanie osłabiona. W ogóle jeszcze Rosja, co nie? Tutaj może nam wpaść. O, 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 coś tu się dzieje. Dawaj te pół miliona jednostek tu. Będziemy się klepać, złapać ich. O, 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 dobrze, sześćdziesiąt koła. Mmm, ale mała szerokość pola bitwy. Ale jedziemy. No dobra, dobra, mamy wysokie też bardzo morale. A to dlatego, że budżet mamy bardzo duży na wojsko. Niszczyć, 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 niszczyć. Tą armię do końca, do zera. I tutaj wracamy na górę. Niszczyć tą armię. Dobrze, dobrze, kolejna armia. Cyk, myk, pyk, let's go. Tutaj kolejna armia. Bić, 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 bić Brazylijczyka. Dobrze, do końca. Dobrze, zniszczone. Zniszczone, możemy sobie Brazylię teraz podbić, myślę, na luzie, a może nie? Bo Rosjanie zaczynają też tam nam wbijać. Oni wracają już tam do siebie. Hmm, trzeba uważać, trzeba jeszcze tutaj poinwestować w zasoby ludzkie, żeby były jak największe. O, tutaj znowu się z Brazylią bijemy, ale znowu ich pokonaliśmy. Dobrze, dobrze. Coś tam Brazylia jeszcze stara się rekrutować co nieco, ale mamy coraz więcej tych prowincji zdobytych. Pięknie, pięknie. A wiecie co byśmy zabrali? Wenezuelę. A wiecie co jest w Wenezueli? Ropa. A Wenezuela istnieje. No ale dobra, zobaczmy co my tu możemy mieć, moi drodzy. Tutaj mamy Alaskę, chyba żebyśmy zakosili tutaj nieco od Rosji. W końcu ich pokonaliśmy. No i na pewno tereny bogate w jakieś złoża. O, coś takiego. A tu coś takiego. Bardzo ładnie. Równo agresywność sto. Ale nie sądzę, żeby ktokolwiek zdążył wypowiedzieć nam wojnę. No ale spoko. Udało się tak czy inaczej. Mamy tutaj tereny, tutaj w Ameryce Południowej. Jakby tutaj kawałek Amazonii, te klimaty. Jak w ogóle wygląda nasza produkcja? O, jeszcze tutaj czegoś brakuje. Aha, okej, okej. Właśnie, wypowiedz mi wojnę. Portoryko chyba też. Nie, coś jeszcze będzie na pewno. Jedna wojna za drugą wygrana. To jest jakiś Eagle Union, czyli od orła. Jeszcze Jamajka. Niech będzie. Cyk, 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 Jamajki nie ma. Zróbmy sobie tą Unię. Proszę bardzo. Nowe, lepsze Stany Zjednoczone. To jakie czerwone. Nie no, zostawmy sobie niebieski kolor. Taki potężny, mocny. Francja druga, Francja druga, moi drodzy. Mam sobie z nimi relacje, ale spoko. W ogóle fajna flaga, powiem wam. Taka, taka ładna. I te jednostki, no nawet nieźle to wygląda. A jak tam kwestia ekonomiczna? My trzynaście, czternaście, no dwa razy większą mamy gospodarkę niż Francja. A jeszcze możemy się nieco pobawić. O, zautomatyzowane fabryki. O, to jest ciekawe. Ekonomia osiem i tak dalej. Nieźle, nieźle. Jak tam damy sobie punkty przewagi i tą spójdziemy sobie to na maksa, to ile my w sumie Za te elektrownie płacimy po pięćdziesiąt golda, nice. Ale jeszcze możemy, mamy kolejne trzy przewagi, jeszcze budynki ekonomiczne. No to się liczy do budynków, co nie? Ekonomicznych. No teraz po trzydzieści cztery, czterdzieści cztery mamy elektrownię, moi drodzy. siedemset czterdzieści siedem wybudowałem za jednym zamachem. No to chyba zaraz będzie maks jakiś. O! Brazylia znowu nas zaatakowała, moi drodzy. Ulepszymy sobie jednostki, szybko, szybko. Kto by się spodziewał ataku? Dyscyplinka, tutaj coś jeszcze. Cyk, cyk, cyk. Jedziemy z nimi. Kto jeszcze jest po ich stronie? A Rosja. Ale widzę, że manpower mamy. Zaczynamy ich składać. No tutaj coś się dzieje? Nie bardzo. Nie, no tutaj coś Rosja próbuje, ale chyba też zostaną pojechani. O, co tu, co tu się dzieje? Czekaj, gdzie to jest? Co to jest? Aha, moje jednostki są w ogóle tutaj. Z Europy wbijają się w Azję. Zamiast przez ocean. No ale dobra, może być. No to jest zaraz Wenezuela, to, to nasza Wenezuela. Brazylia odwali dedówę. Może sobie podbijemy dwie Ameryki? Bo nie są w stanie nas zatrzymać. Gdy Rosja, chcesz mi jeszcze oddać terenów? Tak do tego momentu? A jakbym chciał tak... Hmm, czekajcie. Jakby tak pyk. Kurde, brakuje nieco punktów. Zobaczmy, że to jakoś wyglądało. Aha, agresywna ekspansja trzysta procent. A w sumie co mi tam? I tak nasz cel został zrealizowany. Kto nam wypowie koalicję? <laughs> Zobaczymy. Dobra, udało nam się, to wzięliśmy, moi drodzy. Teraz tak, szybko tu. To jeszcze lecimy na maksa w tą dyscyplinę, ile się da. Mm, pójdźmy jeszcze właśnie w te... A niech się zrobią porty. Niech się zrobią właśnie amfiteatry. czterysta pięćdziesiąt cztery antyfia-, antyle <laughs> amfiteatrów od razu z ręki się robi. Wojsko jest. Mogę jeszcze jedną armię zrobić w razie czego, tylko pieniędzy nie mam. Nasza... Ej, spadł do siedemdziesięciu pięciu. Aha, no nie wiem, dziwne. Możemy sobie Wenezuelę zjeść, bo czemu nie? To coś dziwnie gra już chodzi. Tak przeskakuje wszystko dziwnie. No, ty patrzcie, jak się spowolniła gra. Ona tak teraz przeskakuje bardziej. Ameryka stała się tak potężna, że gra nie ogarnia, co się dzieje. Czy to przez te farmy? Nie wiem. Może modyfikacje coś robią, dlatego. Ale w sumie to tak bardzo nie przeszkadza. Jak damy sobie na niższą prędkość, też tak delikatnie przeskakuje. To nie jest kwestia tego, że jesteśmy na piątce. Chyba za dużo wszystkiego zyskujemy. I pieniędzy, i dziedzictwa, i tak dalej. No co cała Francja, ale Francja siedemset trzydzieści dziewięć. Ale Francję byśmy zjedli na luzie też. Taka jest prawda, bo oni mają tak trzynaście, siedemnaście, dziesięć, a my mamy dziewięć, dziesięć, dwadzieścia i czternaście. No, nawet możemy mieć siedemset tysięcy wojska. Więc moi drodzy, tutaj byśmy zakończyli. Udało nam się zrealizować mokry sen Trumpa, jakby nie było. Wielka i potężna Ameryka. Udało nam się przejąć Kanał Panamski, Kanadę, Grenlandię i tak by wyglądała y, Ameryka. Znaczy tak będzie wyglądać za jakieś sto lat. Tak będzie, zapiszcie moje słowa, pozdrawiam. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.